Konfederacja traci miliony złotych. Sąd Najwyższy oddalił ich skargę i pozbawił subwencji. O co dokładnie chodzi, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Konfederacja dopięła swego, czyli dostała odpowiedź od Sądu Najwyższego, do którego złożyła skargę w sprawie odrzucenia sprawozdania finansowego z wyborów parlamentarnych, przepraszam, europarlamentarnych z dwudziestego czwartego roku. Chodziło o to, że już w marcu podano informację o tym, iż Konfederacja może stracić subwencję wynoszącą bodaj około ośmiu milionów złotych. Konfederaci się od tego odwołali, no ale na szczęście Sąd Najwyższy, odpowiednia izba tego sądu nie uznała ich próśb, nie uznała ich argumentacji i podtrzymała pierwotną decyzję Państwowej Komisji Wyborczej. Konfederacja traci miliony złotych. I to jest dla nas, jako dla demokratów, dla liberałów, fenomenalna informacja, że populistyczna partia, partia, która może być no, z dosyć dużym prawdopodobieństwem rozpatrywana jako koalicjant dla PiSu, yy, będzie w tym momencie już dość wydatnie osłabiona. No bo jednak mieć parę milionów więcej, a ich nie mieć, stanowi pewną różnicę. Ale z czego to się w ogóle wzięło? Dlaczego Konfederacja wpadła w takie tarapaty? Ano dlatego, że zgodnie z ich deklaracją, z tym co złożyli w sprawozdaniu finansowym, za pieniądze z subwencji mieli zakupić alkohol, co jest niesamowicie w ogóle już no, kuriozalnym, kuriozalnym zdarzeniem, plus, co też bardzo interesujące, plus złożyli sprawozdanie dzień po terminie. A ten termin jest, że tak powiem, w cudzysłowie sztywny, jest nieprzekraczalny. No i P K W właśnie wskazała na te dość istotne uchybienia, te dość istotne no, braki, których dopuściła się Konfederacja, czy nie tylko braki, ale również wydatkowanie środków niezgodnie z przepisami. No i mogła podjąć tylko jedną decyzję, czyli subwencję odebrać. Już szef klubu parlamentarnego odniósł się w takich słowach, że niezależnie czy z subwencją, czy bez, Konfederacja dalej ma zamiar walczyć o swoje, prawda, postulaty, dalej ma zamiar właśnie być aktywną w parlamencie. No i oczywiście na zewnątrz oni mogą robić dobrą minę do złej gry. Oni mogą deklarować, że nic się nie stało, że te miliony złotych nie robią im różnicy, ale prawda jest taka, że robi im to różnicę kolosalną. Ponieważ są to ludzie, mówię teraz i osobiście o pewnych konkretnych posłach i mówię o całej strukturze, są to ludzie, którzy przez lata żyli na politycznym marginesie, którzy nie mieli do dyspozycji żadnych znacznych środków finansowych, jeżeli chodzi o działalność polityczną.
No i w związku z tym każdy taki zastrzyk gotówki, każde wsparcie finansowe ze strony państwa, tego to jest też ciekawe, ze strony tego znienawidzonego państwa, tego państwa, który łupi, które łupie ludzi, które okrada podatników, które jest antypolskie, antypatriotyczne, proniemieckie, proeuropejskie, było dla nich, co jest niesamowitą hipokryzją, było dla nich cenne. I popatrzcie, jak to świadczy o ich umiejętnościach zarządzania organizacją i o ich umiejętnościach później sprawozdawczych, jeżeli chodzi o działanie na gruncie wydatków. No bo często Konfederacja się szczyciła, czy dalej szczyci, takimi przymiotami, że to są profesjonaliści, to są ludzie, którzy odnieśli olbrzymi sukces w życiu, którzy w ogóle są, wiecie, niczym alfa i omega, potrafią rozbroić każdą minę, każdą bombę, która tam tyka pod ich politycznymi fundamentami i oni się nie dadzą, oni są mocni, oni są kompetentni, oni są profesjonalni. Są tak profesjonalni, że wywalili się na naprawdę kuriozalnych błędach, kuriozalnie głupich czynnościach. I ja mam olbrzymią satysfakcję, kiedy widzę właśnie Mentzena, kiedy widzę liderów Konfederacji muszących na zewnątrz się uśmiechać, tak wiecie, nie szczerze, uśmiechają się, natomiast wewnątrz wiadomo, że się u nich po prostu, wiecie, wszystko gotuje w środku, gotuje się w nich osobiście, ale też gotuje się w całej organizacji, ponieważ oni w kuriozalnie, powtarzam, powtarzam to, w kuriozalnie głupi sposób stracili pieniądze, za które można wynająć, znaczy wynająć, właśnie wynająć przestrzeń biurową, można opłacić pracowników, można prowadzić akcje promocyjne, można też, że tak powiem w cudzysłowie, zachomikować na dalsze lata działalności politycznej. I te pieniądze Konfederacji zostaną odebrane. Jest mi niesamowicie ciepło na serduszku, kiedy widzę takie informacje. To jest po prostu dla Polski korzystna informacja. I żeby była jasność, którakolwiek partia dopuściłaby się takich uchybień, powinna subwencję stracić. Po prostu. Ale jeżeli jest to Konfederacja, to moje serce raduje się podwójnie. Za sam fakt. Za sam fakt, że nie ogarnęli i że dali w cudzysłowie popis swojego profesjonalizmu, swojej skrupulatności, swojego takiego bardzo szczegółowego, bardzo fachowego podejścia. Mówiąc szczerze, nie mam większych złudzeń. Nie spodziewam się, że nagle ta informacja spowoduje, nie wiem, odpływ elektoratu albo że ten elektorat nagle się skurczy. Nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, że ci, którzy się wahali, albo ci, którzy rozważali głos na Konfederację, teraz będą mieli dwa poważne argumenty, aby tego nie robić. Pierwszy argument to jest właśnie sam fakt oceny Konfederacji jako partii nieprofesjonalnej, a więc też jako liderów nieprofesjonalnych. A drugi fakt to to, że Konfederacja po prostu będzie miała, wiecie, tak technicznie utrudnione działanie w najbliższych latach.
Oczywiście mają jeszcze biura poselskie, mają biuro europoselskie, biura europoselskie, będąc precyzyjnym. Mają możliwości, aby jakoś w cudzysłowie, nie wiem, utrzymać ludzi pracujących typowo właśnie na ich wynik, tak, na ich strukturę. Więc to nie jest tak, że nagle Konfederacja zacznie się sypać, że będzie się trząść w posadach. Nie. Nie będzie to może jeszcze sytuacja, w której konfederaci zaczną bić na alarm, ale z całą pewnością ci, którzy sobie już tam, wiecie, zacierali rączki na pewne typowo polityczne frukta, no, będą musieli się wstrzymać z takimi zakusami, z takimi planami. Po prostu nie będzie z czego. Najzwyczajniej w świecie. Pamiętam, że, jak już mówiłem wielokrotnie, ja lata temu jako nastolatek, jako taki zbuntowany dzieciak, też działałem w środowiskach korwinowych, w środowiskach, które teraz współtworzą Konfederację. I pamiętam, jakim dla nas zawsze problemem było to, że na wszystko trzeba było robić zrzutki. Na jakieś, nie wiem, ulotki, plakaty, na wynajem sali na spotkanie. I oczywiście już ta perspektywa tej Konfederacji nie grozi, a szkoda, ale perspektywa, że będą musieli obniżyć swój standard, że tak powiem, funkcjonowania, że będą musieli obniżyć też nawet tak czysto wizualnie, czysto wizerunkowo pewne swoje, nie wiem, na przykład oprawę wydarzeń, wynajem konkretnych przestrzeni, opłaty dla ludzi, którzy to organizują, to już będzie rzeczywiście dość dotkliwy problem, dość dokuczliwy. I po pierwsze, mógłbym teraz stwierdzić A, że nie mówiłem, a nie mówiłem, B, bardzo dobrze się stało, C, będzie jeszcze lepiej. Ponieważ popatrzcie, jeżeli oni się wywalają na takich rzeczach, to gdyby odpukać, weszli do rządu, co cały czas trzeba rozważać niestety, jako, no mówię to z przykrością, realny scenariusz, to gdyby weszli do rządu, to by narobili takiego syfu, że kilka miesięcy i ludzie ich wywiozą na taczkach po prostu. Bo brak umiejętności zarządzania własną partią, to naprawdę, wiecie, oczywiście ja zdaję sobie sprawę, sprawozdawczość, zwłaszcza w, wiecie, okresie wyborczym, jest generalnie dość ciężka. To naprawdę nie są takie łatwe sprawy do ogarnięcia i organizacyjnie, i umysłowo, i pod kątem znajomości przepisów. Naprawdę to jest trudne. Ale partia, która aspiruje do bycia koalicjantem w ramach przyszłego rządu, no powinna, kurczę, takim, na, na takim poziomie jednak ogarniać rzeczywistość, a tego zabrakło. Więc to świadczy po prostu o nich mm, tak systemowo, na co dzień w ich codziennej pracy źle, świadczy o ich niedbalstwie, o ich niechlujstwie, mm, o tym, że zlekceważyli pewne sprawy. I ja w związku z tym będę teraz sobie mm, dość mocno używał w internecie z tego tematu. Nie będę się też gryzł w język, nie będę unikał pewnych dosadnych określeń. Uważam, że Konfederacja po prostu zasłużyła na to, aby ją obśmiewać. Nie tylko oczywiście za ten incydent ze sprawozdaniem, ale w ogóle tak całościowo zasługuje, zasługuje na to, aby właśnie pokazywać z jednej strony, jaki mają wizerunek na zewnątrz, a z drugiej strony, jak w praktyce wygląda ich funkcjonowanie. Myślę, że wielu osobom, tym powtarzam, wahającym się, a nie tym już sfanatyzowanym, może to otworzyć oczy. Otwierać oczy pomagam ludziom właśnie poprzez ten kanał, poprzez moją twórczość. Dlatego jeżeli ktoś trafił na moje filmiki i do tej pory nie obserwował mojego profilu, to byłbym wdzięczny, gdyby to się wydarzyło. Gdyby kliknął subskrypcję, gdyby dał na przykład lajka pod tym filmem, napisał komentarz, podał go dalej, podał dalej ten materiał właśnie swoim znajomym, rodzinie, bliskim, to pomoże mi rozwijać swoją twórczość. No i nie ukrywam, że jestem na razie bardzo usatysfakcjonowany zasięgami, które obserwuję, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że kanał istnieje niespełna, no już nie będę teraz liczył konkretnej daty, funkcjonuje mniej więcej trzy miesiące, więc w tym tempie, jeżeli utrzymam właśnie takie, powiedzmy, wiecie, dzienne zasięgi, jeżeli chodzi o subskrypcję, wyświetlenia, no to naprawdę w stosunkowo niemałym czasie mogę zbudować całkiem zwartą i dużą społeczność. I ku temu właśnie zmierzam i o pomoc w tym właśnie zadaniu Was proszę. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!